Benz, witam, witam, z tej strony Tiger, jak tam dzisiaj niedziela, tego typu Benz, a ja jestem w pokoju, to jest już sufit pomalowany, jak widzicie, zobaczcie sobie, już na biało jest sufit, już jest pomalowany i teraz będą ściany malowane pod kolorem tego typu Benz. Ogólnie jak wam się podobało wczorajszy stream tego typu, bo na pewno wam zainteresował ten stream tego typu. A sobie, o, pana cukiereczkę, o, hasta la vista. Jak wam się podobał stream wczorajszy? Dzisiaj o godzinie 19:30 będzie następny stream. Pamiętajcie, tego typu. Dziękujemy widzowie, że jesteście z nami, że pomagacie, wspieracie, że powiadacie co i jak. Tak mówię, no ogólnie dzięki wam żyjemy. Dzięki wam widzowie, fani tego typu, że to, że pomagacie, tego, że wspieracie, że jesteście z nami, to ogólnie dziękujemy. Bardzo się z tego cieszę, tego typu Benz. Tak mówię, dzisiaj nie będę malował, bo dzisiaj jest niedziela, ale jutro po pracy będę malował ściany już pod kolor. Tego sufit już jest pomalowany na biało, tego typu Benz. I teraz zostanie ściana. I koniec roboty będzie. Ogólnie dzisiaj się widzimy na streamie 19:30. Bądźcie przygotowani, bo będą znowu fajne tematy, fajne sytuacje, tak jak wczoraj zrobiliśmy, tego typu. No i tak mówię, zapraszajcie innych znajomych do naszego kanału, dajcie subra, dajcie lajka na stronie tego typu i będzie na bieżąco. Ogólnie pozdrawiam Was, dziękujemy za to, że jesteście z nami. Dzięki Wam istnieje, jesteśmy w internecie, znacie nas tego typu. Ogólnie pozdrawiam Was, trzymajcie się i dzisiaj się widzimy na streamie znowu 19:30. Hello Ben!